Dzień dobry. Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym porozmawiać z Państwem krótko na temat koncentracji w czasie edukacji zdalnej. Wielu nauczycieli skarży się, że uczniowie, którzy biorą udział w e-lekcjach, na przykład za pośrednictwem Zooma, w ogóle nie słuchają, co się do nich mówi. W ogóle nie reagują na to, co nauczyciel przekazuje, nie podejmują się żadnych interakcji z nauczycielem. Są rozproszeni, często używają jakichś innych aplikacji w tle, nie włączają kamerek i generalnie siedzą na tych lekcjach jakby za karę. Dlaczego tak się dzieje? Wydaje mi się, że dlatego, że edukacja zdalna wymusiła na wielu nauczycielach powód do myślenia o wiedzy jako konstrukcie, który należy przekazać. Wobec czego nauczyciel wciela się w rolę takiego niewyczerpanego źródła mądrości i przekazuje, przekazuje swoją wiedzę uczniom. I jak dobrze wiemy, jest to tradycyjny, transmisyjny model nauczania. Czy w dzisiejszych czasach on jest skuteczny? Wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią, że nie, że nie jest skuteczny. Żeby zaszło w uczniach uczenie się, uczeń sam musi być aktywny. Uczeń nie może być tylko biernym odbiorcą oświeconej wiedzy, bo wtedy wiadomo, że nie dość, że nic z tego nie wyciągnie, to jeszcze jego uwaga będzie ciągle uciekać. Czy w trakcie edukacji zdalnej możliwa jest praca własna ucznia? Oczywiście, że tak. Wystarczy jedynie przekazać uczniom pałeczkę. Wyłożyć w pięciu do dziesięciu minutach niezbędną do opracowania treść teoretyczną, a następnie wymyślić i przygotować takie zadania, które napędzą uczniów, które pomogą im wyzwolić kreatywność, zmotywują ich, pozwolą im pracować wspólnie w grupach, a potem przedstawić efekty swojej pracy. Tak, uczenie się zdalne jest możliwe, ale musimy zrezygnować z transmitowania wiedzy, a pozwolić uczniom wykazać się samodzielnie. Dziękuję bardzo.